Witam na kanale Winnydegustator, ja nazywam się Piotr Sałek. Dzisiaj mamy wino z Polski. Znowu ostatnio było wino polskiego producenta z R P A, a dzisiaj jest wino z Polski, niedaleko w sumie mnie, niedaleko Nowego Sącza, w okolicach Grybowa jest winnica Chodorowa, tak się nazywa producent i to jest wino ze szczepu Regent, rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy, jedenaście procent alkoholu, co jest akurat bardzo fajną rzeczą. I teraz chodzi właśnie w Polsce głównie, jeżeli chodzi o, o czerwone wina, to właśnie Rondo, Regent to są bardzo popularne szczepy. Ten producent akurat robi oba. Ja mam wino właśnie ze szczepu Regent, rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy, cena pięćdziesiąt pięć złotych u producenta, ale jest też w różnych sklepach na terenie kraju internetowych. Też ceny są podobne, no gdzieś tam widziałem jest, jest też drożej, ale zwykle to jest te pięćdziesiąt pięć złotych, czyli tak jak u producenta. Producent tutaj pisze, grona szczepu Regent pochodzącego z Niemiec, zbierane są w pierwszej połowie października, kiedy osiągają swoją dojrzałość i wyjątkową granatową barwę. E, właśnie tak sobie patrzę, znaczy to jest bardziej kolor e, owocu granat, e, też taki można powiedzieć na obrzeżach taki bardziej malinowy, e, przechodzący w taką purpurę. No, buraczkowy trochę, ale ładny, ładny, ładny kolor. No i zobaczmy, nie jestem wielkim zwolennikiem tego szczepu, zresztą powiedzmy sobie szczerze, i Rondo, i Regent to nie są jakieś wybitne szczepy, więc ciężko zrobić z nich wino, które będzie no, no wybitne, że tak powiem. <clears throat> Natomiast przyzwoite wina, pijalne, takie codzienne, dlaczego nie? No więc zobaczmy. No, producent tutaj pisał o leśnych owocach. Faktycznie czuć porzeczkę, ja bardziej tak piszę borówki, jeżyny, także dojrzała wiśnia. Ja trochę czuję czekoladę, ale wiśnia, może nawet czereśnia bardziej bym powiedział. E, takie, takie efekty. E, też taka mocno dojrzała truskawka. Jest czasami coś takiego, jak ta, ta truskawka nabiera takiego ciemnego koloru, już jest taka, taka mięciutka, to, to, to jest właśnie coś takiego. Zobaczmy w smaku. Miękka tanina, mm, dobra kwasowość. Nawet wino mam e, troszeczkę chłodne, więc idealnie się nadaje. Jest dobre, jak jest właśnie takie chłodniejsze moim zdaniem. Mm, bo ta kwasowość, jakby to, troszeczkę pijemy tak, oczywiście mówimy o winie czerwonym, ale gdzie jednak moim zdaniem dominuje bardziej kwasowość, to wino jest lekkie, zwiewne, codzienne, tanina jest miękka, delikatnie słodkawe jest. A nie wiem, bo producent nie podaje, ile jest cukru resztkowego.
takich informacji. Wino jest ciekawe, codzienne, myślę, że bardzo dobre gastronomicznie. Mogłoby mieć troszeczkę więcej ciała, moim zdaniem, ale to też jest tak, mamy jedenaście procent alkoholu, przypuszczam, znaczy nie ma informacji, ale wątpię, żeby wino było trzymane w beczce, więc raczej nie. Więc można powiedzieć, jest to właśnie takie proste, codzienne wino. Bardzo ciekawe. To nie jest to wielkie wino, ale takie wina z tego szczepu też takie są. Myślę, że jest ciekawe, zaraz podam ocenę. Z racji, że to są moje okolice, więc powiedzmy osiemdziesiąt sześć punktów nawet, nawet dam. Ale tak po prawdzie to bardziej osiemdziesiąt cztery pewnie, pewnie by pasowało. Nie, naprawdę fajne wino, trzeba powiedzieć. Dobra kwasowość, takie właśnie pijalne, żywe, ale lekkie. To jest właśnie coś, co ja akurat też bardzo lubię, to znaczy a wino po prostu nie ma wysokiego alkoholu, nie jest przeładowane beczką, więc mówimy tutaj o prostym, fajnym, przyjemnym, codziennym winie. Oczywiście no, nie możemy tego wina ocenić jakoś wysoko, bo po prostu to nie jest wino wybitne, nie jest intensywne, nie ma tej głębi, wielokontekstowości, które powodują, że przy, przy lepszych winach. E, wino, tak jak powiedziałem, bardzo ciekawe. No, tutaj zawsze będzie problem z polskimi winami, przynajmniej jak na razie, jeżeli chodzi o cenę. No bo powiedzmy, takie wina powinny, powinny kosztować bardziej trzydzieści złotych. Jakbyśmy sobie kupili, nie wiem, w Lidlu jakieś tam wina a podobnej jakości, no to one będą kosztowały bardziej dwadzieścia pięć trzydzieści złotych. Ale to, to, to jest problem i dopóki w Polsce nie będziemy mieli większej skali produkcji, no to te wina będą po prostu trochę, trochę drogie. Natomiast jest bardzo przyjemne, ja szczerze polecam. No jeżeli chodzi o wartość, to, to ona tutaj no, nie będzie wysoka z racji tego stosunku cena-jakość, czyli powiedzmy damy dwa na pięć. Ale wino bardzo ciekawe, myślę, że polecam spróbować. Dlaczego nie? Warto się zapoznać też tutaj z naszymi lokalnymi odmianami. To by było tyle na dzisiaj. Do następnego kieliszka. Hej!